Cześć! Z tej strony LAION, a w dzisiejszym odcinku poznajemy mapę sezonu siódmego rozdziału drugiego. Ja już trochę sobie na tej mapie pograłem, żeby zobaczyć, na czym ona polega. Parę miejscówek sobie odkryłem, parę zrobiłem sobie poziomów, parę rzeczy odblokowałem. Więc są nowe bronie, mityczne bronie, oczywiście też nowe, nowe pojazdy i dużo, dużo nowości. Także ten sezon prezentuje się naprawdę mega, mega super. Wstęp był trochę długi, więc ja już nie przedłużam, tylko przypomnę wam, żebyście zostawili subika z dzwoneczkiem i łapkę w górę, a ja już lecę do gry. Tak wygląda wyspa startowa, inaczej, wiele, o wiele inaczej niż w poprzednim sezonie i ten sezon moim zdaniem przebija tamten i to bardzo. Tamta starożytność była nudna, tu jest za to nowoczesność, co jest super. I widzicie, że niektóre, niektóre miejscówki mają fioletowe napisy. Już sprawdziłem, co to oznacza. Oznacza to, że tam latają statki kosmiczne, którymi sami możemy się poruszać. Tak, w Fortnite poruszać się statkami kosmicznymi. Dziwnie to brzmi, ale naprawdę to jest mega fajne. O, tutaj widzimy taki statek i pró- spróbujemy się do jakiegoś dosiąść. Może do tego. Jak już tam ktoś prowadzi? Wysiądę nad wodą, żebym miał w ogóle szansę jakąś wysiąść. I w ogóle ogromny statek U F O jest nad mapą. Co jest mega dziwne, ale jak mówiłem, ten sezon jest dziwny, ale kozacki. Po prostu tak się jaram. O, i są nowe części. Śrubki i nity. Spoko. I czy doskoczę z piecyka tutaj? Nie. Wydałem o dziesięć materiałów za dużo. I powrócił też P M z tłumikiem, więc też fajnie. I teraz możemy sobie stworzyć albo strzelbę dźwigniową, albo szybki pistolet maszynowy. Nie lubię pistoletu z tłumikiem, więc sobie stworzę szybki pistolet maszynowy. Okej.
Oła! Niech pan się uspokoi. O, jakaś budka telefoniczna. Wziąłem jakieś zadanie, nawet nie wiem od kogo, nawet nie przeczytałem. Bo tutaj mnie nawalają ze statków kosmicznych. O, safe, przyda się. Dobra, mamy dwieście siedemdziesiąt dwa golda. Digielek. Serio powrócił digielek. Teraz to się będzie grało. No halo, nie tak mocno mnie obijać, proszę. Ten typek mnie zostawi. Chyba to jest w ogóle bot. Ten, do którego się dosiadłem. Czy dostanie tymi? Prawie dostał. Nie, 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 nie. Dajcie bandaże, dajcie bandaże, dajcie bandaże. Nie, no ile to zadaje? To jest chore. Nie, te U F O nas nie lubią. Zdecydowanie. Dobra, uleczymy się na szybkości. Czy U F O nas zostawi? Please. Weźmiemy sobie potki też. Okej. Druga potka. Okej. I spróbujemy wyeliminować U F O. Nie no, dostajemy następne bomby. Bierzemy golda. Bierzemy skrzynkę. Bierzemy aptę. I bierzemy statek U F O, jeśli go w ogóle zdobędziemy. Jakiś problem? Dobra, chowam się. Poważna akcja. Tak by the way.
Nie, nie porywaj mnie! U F O, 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 nie porywaj mnie! Grzeczne, grzecznie proszę. O, do wody! Dzięki. Zabrało mi z tamtej miejscówy. Ale ja nie odpuszczam. No. Następna kula. Dziękuję. Dawaj jeszcze jedną kulkę, no. No, dawaj. Jesteś tak daleko, że ta kulka we mnie nie trafi. To też. Leszczyk. Tam może może trafić? A jednak nie. Tam inny typ jeszcze to rozwala. Nie, kula w łeb. No i to udostałem. Dobra, już odpuszczam ten statek U F O. Lecimy do zalewu. I typek tutaj jest. Ale sobie odpłynął samochodem. Odpłynął samochodem. Mhm. Odjechał samochodem, ale już z niego wysiadł, to niedobrze. I mam zamiar sobie polecieć na tą miejscówkę. U F O, zostaw mnie. Niebieska wędka. Nie no, to są jeszcze typy. Dobra, ja stąd uciekam. Dawaj, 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 dawaj. Dzięki. Uciekam w te... Do tego U F O. Miejsca, które mam nieodkryte na mapie. Jak ja skręcam tą motorówką? Jakiś bot, który na początku mi trochę Kitka przypominał, nie wiem czemu. Okej, dobra. Lecę teraz na tą górę. Prawie bez ammo. Gdzie to wylądowało? Nie wiem, gdzieś daleko. Co to jest za broń? Dajcie mi taką broń wytestować, please.
Okej, trzydzieści osób zostało. Sporo wyzwań się narobiło. Ale trudno. W sensie fajnie, nie trudno, fajnie. I pokażcie mi tą bazę. Bo już parę takich baz odwiedziłem, ale tej akurat nie. Teraz zimowa. Jest tutaj jakiś N P C? Antena docelowa. Okej, co to za broń? Ja to biorę. Kto przyjmuje zaproszenie do ekipy? Kto? Dobra, nie ma znaczenia. I taka jeszcze broń? O, o, to testowałem. Ona zaznacza nam przeciwników w tym terenie, które jest. A to działa tak. Więc to też dobrze mieć. Które tylko? Wiecie co? Wywalę digielka, żeby wziąć te bronie, bo one są nowe. Digiel tylko powrócił. Okej, nie potrzebuję. Działko. Kiedy to ostatnio było w normalnej grze? Nie wiem. Jest samochód z jakimś znaczkiem. Więc spoko. A jakiś mniej zniszczony? Ten w ogóle nie zniszczony. Więc oczywiście biorę ten niezniszczony. Do kąciego kącika przydałoby się udać. Okej, to jakieś... O, jakiś typek tutaj jest. N P C. Ale jaki to? Wygrzew. No dziękuję za potki, których nie potrzebuję. Jakie on jest miejsce? Trzynaste. Okej, na razie tych N P C-ów wcześniej nie było. Co to jest? Nie wiem. Snajperki też wróciły, ale łuki niestety zostały wykasowane. Gdzie jest jakieś ognisko? Jeśli w ogóle jakieś jeszcze w strefie jest. Hmm, hmm, hmm. Tam jest typ. A tam jest drugi.
No, halo. Ten typek też. Dobra, na razie nic się nie dzieje, więc trochę zanudzam, sorry. Ale mu dał lepę. Ten typek jest już chyba w tym sezonie dosyć doświadczony, bo widzę, jak się obsługuje tymi brońmi. Jest totalnie obcykany. To jest moja jedna z pierwszych gier w, tych, w tym sezonie. Więc ja chyba aż taki mega obcykany nie jestem. Ale to jest kolejny typ. Górka chyba będzie dobrym pomysłem. No to idziemy na górkę. Mam nadzieję, że ten typek mnie nie zauważy. Dobra, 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 dobra. Lecimy z paluchem rybnym na plecach. Jasne, że tak. I dobra, jesteśmy na pewnej, nawet chyba dobrej wysokości. I w takiej małej strefie żyje jeszcze szesnaście osób. Dziwne, dziwne, ale okej. Wszyscy starają się o wina. A to tylko w każdym meczu wygra jedna osoba na sto. Na trybie solo, więc nie jest to łatwa sprawa, ale do zrobienia. Ja dla pewności wezmę jednak taktikala, bo wolna pompa to nie zawsze jest najlepszym wyborem. W sensie jest mega dobrą pompą, ale nie taką... No, tactical jest pewniejszy, jak raz nie trafi, jak raz nie, jak raz nie trafisz, to masz szybko następny strzał. Nic się nie dzieje, więc szybkie cięcie. Jakiś typek mnie autem podjeżdża, ja próbuję uciekać, bo chcę mieć, no, pewne me- miejsce lepsze, bo jak będę podjeżdżał, to no podjeżdżanie nie zawsze wychodzi na twojego wina, więc to nie jest tak, że podjeżdżasz i wygrywasz zawsze. Chociaż czasami może się tak udać. Ja wolałbym do tych dwóch osób przekampić przynajmniej trzech, żeby była pewna szansa na wina. Tamten dostał trochę. Dlaczego ja do tego nie mam ammo? Jakbym strzelił mu z tego bułę, to by po nim było chyba. Dobra. Jakieś odgłosy dziwne skąd? Chyba to już wyrzucam, bo to mi się nie przyda. Bo nawet Snajperka. Super. Czy tutaj jest budka z tojtojami? Tak, w strefie. To się... Ja sobie chwilę przekampię w tojtoju i jak będzie mniej osób, to wam pokażę. Zostały cztery osoby i w tej toju się nie przekampiłem do końca, bo... No i typek. Świetnie. No spróbuj coś. O nie. Mamy problem. Dobra, leży, leży, ale tutaj jeszcze był jeden. No kurczę, no niestety trzecie miejsce, prawie parasolka, ale prawie to oczywiście nie na pewno. Więc niestety parasolki nie udało się zdobyć, zdobędę kiedy indziej. Miejsce trzecie dobre, no a mapa kozacka. Więc zostawiajcie subskrypcję z dzwoneczkiem i łapki w górę, a ja już lecę. Elo!